W jedną noc wszystko się zmieniło. Ola mieszkała z mamą i dwoma młodszymi braćmi w małym mieszkaniu w bloku. Po śmierci ojca to ona musiała szybko dorosnąć. Pracowała w piekarni od czwartej rano, potem zajmowała się domem i rodziną. Matka była coraz bardziej chora, serce, kręgosłup, nerwy. Lekarze mówili, że potrzebna jest operacja, ale na to trzeba było czekać i mieć pieniądze. Ola czasem nie spała w nocy, myśląc, że wszystko się zawali. Zbliżała się zima, a lodówka świeciła pustkami. Wtedy wydarzyło się coś, czego się nie spodziewała. Jeśli porusza Cię ta historia, możesz kliknąć subskrybuj albo dzwoneczek. Takie gesty pomagają, by te opowieści mogły dalej żyć. Do piekarni wszedł mężczyzna, wysoki, z szalikiem i smutnym spojrzeniem. Kupił dwa bochenki chleba, ale zanim wyszedł, spojrzał na Olę i zapytał: Ty jesteś córką Anny Wróbel? Zaskoczona, skinęła głową. Znałem twoją mamę. Kiedyś wiele mi pomogła, powiedział. Chcę się odwdzięczyć. Pomóż mi znaleźć ją dziś wieczorem. Ola nie wiedziała, co myśleć. Bała się, ale też poczuła dziwne ciepło. Wieczorem zaprowadziła go do mieszkania. Mężczyzna porozmawiał z matką przy herbacie. Długo, szczerze. Aż w końcu wstał i powiedział: od jutra wszystko będzie inaczej. Co byś zrobił, zrobiła, gdyby ktoś nagle zaoferował ci pomoc, gdy już nie wierzysz, że coś się zmieni? Kliknij subskrybuj albo dzwonek, jeśli chcesz poznawać dalsze losy takich ludzi jak Ola. Następnego dnia na konto matki wpłynęły pieniądze, darowizna na operację. Do mieszkania przyjechała opiekunka, która zaczęła pomagać w codziennych obowiązkach. Ola dostała propozycję lepszej pracy w cukierni ze stałymi godzinami i wyższą pensją. Mama przeszła operację dwa tygodnie później. Wszystko się udało, a tajemniczy mężczyzna, pan Karol, wracał od czasu do czasu, zawsze z czymś dobrym dla dzieci i serdecznym uśmiechem. Nie mówił wiele o sobie, tylko że miał dług wobec ich mamy, który teraz spłaca sercem. Ola znów zaczęła śmiać się przy śniadaniu. Po raz pierwszy od lat miała nadzieję, że będzie dobrze.